Wydawnictwo SuperNOWA i Fonopolis przedstawiają Andrzej Sapkowski, Wiedźmin. Coś się kończy, coś się zaczyna. Wszystkim nowożeńcom, a szczególnie dwojgu z nich. Słońce przecisnęło swe ogniste macki przez szpary w okiennicach, przeszyło komnatę skośnymi, pulsującymi od wirującego kurzu smugami światła, rozlało jasne plamy na posadzce i pokrywających ją skórach niedźwiedzich. Oślepiającym refleksem rozbłysło na klamrze paska yennefer. Pasek yennefer leżał na wysokim trzewiczku. Wysoki trzewiczek leżał na białej koszuli z koronkami, a biała koszula leżała na czarnej spódnicy. Jedna czarna pończocha wisiała na poręczy krzesła wyżłobionej w kształt głowy chimery, drugiej pończochy i drugiego trzewiczka nigdzie nie było widać. Geralt westchnął. Yennefer lubiła rozbierać się szybko i z rozmachem. Musiał zacząć się do tego przyzwyczajać. Nie miał innego wyjścia. Wstał, otworzył okiennicę, wyjrzał. Z jeziora gładkiego jak tafla zwierciadła wstawał opar. Liście nadbrzeżnych brzus i olch połyskiwały od rosy. Odległe łąki kryła niska, gęsta mgła, wisząca niby pajęczyna tuż ponad wierzchołkami traw. Yennefer poruszyła się pod pierzyną, zamruczała niewyraźnie. Geralt westchnął.
Piękny dzień, Jen.
Co?
Piękny dzień. Wyjątkowo piękny dzień.
Zaskoczyła go. Zamiast zakląć i nakryć głowę poduszką, czarodziejka usiadła, przeczesała włosy palcami i zaczęła szukać wśród pościeli nocnej koszuli. Geralt wiedział, że nocna koszula leży za wezgłowiem łóżka, tam, gdzie yennefer cisnęła ją wczoraj w nocy, ale nie odezwał się. Yennefer nie znosiła takich uwag. Czarodziejka zaklęła z cicha, kopnęła pierzynę, uniosła dłoń i strzeliła palcami. Nocna koszula wyfrunęła zza wezgłowia, powiewając falbankami niby pokutujący duch. Spłynęła wprost do oczekującej dłoni. Geralt westchnął. Yennefer wstała, podeszła do niego, objęła i ugryzła w ramię. Geralt westchnął.
Lista rzeczy, do których musiał się przyzwyczaić, wydawała się nie mieć końca.
Chciałeś coś powiedzieć?
Spytała czarodziejka, mrużąc oczy.
Nie.
Dobrze. Wiesz co? Dzień rzeczywiście jest piękny. Dobra robota.
Robota. Co masz na myśli?
Zanim Yennefer zdążyła odpowiedzieć, usłyszeli z dołu wysoki, przeciągły krzyk i gwizd. Brzegiem jeziora, rozpryskując wodę, galopowała Ciri na karej klaczy. Klacz była rasowa i wyjątkowo piękna. Geralt wiedział, że należała niegdyś do pewnego półelfa, który ocenił szarowłosą wiedźminkę na podstawie pozorów i okropnie się pomylił. Ciri nadała zdobycznej klaczy imię Kelpie, co w języku wyspiarzy ze Skellige oznaczało groźnego i złośliwego ducha morza, niekiedy przybierającego postać konia. Imię pasowało do klaczy idealnie. Nie tak dawno temu pewien hobbit, który zapragnął Kelpie ukraść, przekonał się o tym. Bardzo boleśnie. Hobbit nazywał się Sandy Frogmorton, ale od tamtego wypadku wszyscy mówili na niego Kalafior.
A, skręci kiedyś kark.
Mruknęła Yennefer, patrząc na Ciri galopującą wśród bryzgów wody, schyloną, uniesioną w strzemionach.
Skręci kiedyś kark, ta wariatka. Twoja córka.
Geralt odwrócił głowę, nie mówiąc ani słowa. Spojrzał wprost we fiołkowe oczy czarodziejki.
No, dobrze.
Uśmiechnęła się Yennefer, nie spuszczając wzroku.
Przepraszam, nasza córka.
Objęła go ponownie, przytulając się mocno, powtórnie pocałowała i znowu ugryzła. Geralt dotknął ustami jej włosów i ostrożnie zsunął koszulę z ramion czarodziejki, a potem znaleźli się ponownie w łóżku, w rozburzonej pościeli, jeszcze ciepłej, pachnącej snem, i zaczęli się nawzajem poszukiwać. I poszukiwali się długo i bardzo cierpliwie, a pewność, że przecież się odnajdą, napełniała ich radością i szczęściem. I radość i szczęście były we wszystkim, co robili. I chociaż tak bardzo się różnili, rozumieli, jak zawsze, że nie są to różnice z tych, które dzielą, ale z tych, które łączą i wiążą. Wiążą twardo i mocno, jak wysieczony siekierą zacios krokwi i kalenicy. Zacios, z którego rodzi się dom.
I było tak, jak za pierwszym razem, gdy jego zachwyciła jej olśniewająca nagość i gwałtowne pożądanie, a ją zachwyciła jego delikatność i czułość. I tak jak za pierwszym razem ona chciała mu o tym powiedzieć, ale on przerwał jej pocałunkiem i pieszczotami i odebrał jej słowom wszelki sens. A później, gdy on chciał jej o tym powiedzieć, nie mógł wydobyć głosu. A później szczęście i rozkosz spadły na nich z siłą walącej się skały i było coś, co było bezgłośnym krzykiem i świat przestał istnieć. Coś się skończyło i coś się zaczęło i coś trwało. I była cisza. Cisza i spokój. I zachwycenie. Świat powolutku wracał do siebie i znowu była pościel pachnąca snem i zalana słońcem komnata i dzień, dzień.
Jen. Gdy mówiłaś, że dzień jest piękny, dodałaś: dobra robota. Czy to miało oznaczać?
Potwierdziła i przeciągnęła się, wyprężając ramiona i łapiąc za rogi poduszki, a jej piersi nabrały wówczas kształtu, który odezwał się Wiedźminowi dreszczem w dole pleców.
Widzisz, Geralt, myśmy tę pogodę zrobili. Wczoraj wieczorem. Ja, Nenneke, Triss i Dorregaray. Nie mogłam przecież ryzykować. Ten dzień musiał być piękny.
Urwała, trąciła go kolanem w biodro.
Bo to przecież najważniejszy dzień w twoim życiu. Głupku. <laughs>
Stojący na śródjeziornym cyplu zamek Rozrog prosił się o generalny remont z zewnątrz i wewnątrz. I to nie od wczoraj. Mówiąc oględnie, Rozrog był ruiną, bezkształtnym zlepkiem kamieni porośniętych gęsto bluszczem, powojem i tradeskantią, ruiną stojącą wśród jezior, błot i bagien rojących się od żab, zaskrońców i żółwi.
Był ruiną już wówczas, gdy podarowano go królowi Herwigowi. Zamek Rozrog i otaczające go tereny były bowiem czymś w rodzaju dożywotniego nadania, pożegnalnego prezentu dla Herwiga, który 12 lat temu abdykował na rzecz swojego siostrzeńca Brennana, od niedawna zwanego Dobrym. Geralt poznał ekskróla przez Jaskra, bo trubadur bywał w Rozrogu często, jako że Herwig był przemiłym i radym gościom gospodarzem. O Herwigu i jego zamczysku przypomniał właśnie Jaskier wtedy, gdy wszystkie miejscowości z opracowanej przez Wiedźmina listy zostały odrzucone przez yennefer jako nienadające się. O dziwo na Rozrog czarodziejka zgodziła się natychmiast i bez kręcenia nosem. I tym sposobem ślub Geralta i yennefer miał odbyć się na zamku Rozrog. Początkowo ślub miał być cichy i nieformalny, ale z biegiem czasu okazało się to z różnych względów niemożliwe. Potrzebny był więc ktoś o talentach organizacyjnych. Yennefer rzecz jasna odmówiła. Nie wypadało jej organizować własnego ślubu. Geralt i Ciri, nie wspominając o Jaskrze, żadnych talentów w tym kierunku nie mieli. Sprawę powierzono więc Nenneke, kapłance bogini Melitele z Ellander. Nenneke przybyła natychmiast, a wraz z nią dwie młodsze kapłanki, Iola i Eurneit. I zaczęły się kłopoty.
Nie, Geralt.
Nenneke nadęła się i tupnęła nogą.
Nie biorę żadnej odpowiedzialności ani za ceremonię, ani za ucztę. Ta rudera, którą jakiś idiota nazwał zamkiem, nie nadaje się do niczego. Kuchnia jest zrujnowana, sala balowa nadaje się wyłącznie na stajnię, a kaplica... No to w ogóle nie jest kaplica. Czy możesz mi powiedzieć, jakiego Boga czci ten kulawiec Herwig?
No, o ile wiem, nie czci żadnego. Twierdzi, że religia to mandragora dla mas.
Byłam pewna.
Rzekła kapłanka, nie kryjąc pogardy.
W kaplicy nie ma ani jednego posągu, niczego tam nie ma. Jeśli nie liczyć mysich bobków. No i do tego to cholerne odludzie. Geralt, dlaczego nie chcecie wziąć ślubu w Vengerbergu, w cywilizowanej okolicy?
Przecież wiesz, że yennefer jest kwarteronką, a w twoich cywilizowanych okolicach nie tolerują mieszanych małżeństw.
Na wielką Melitele. A cóż to znaczy 1/4 elfiej krwi? Przecież prawie każdy ma jakąś tam domieszkę krwi starszego ludu. To nic innego jak idiotyczny przesąd.
Nie ja go wymyśliłem.
Listę gości niezbyt długą narzeczeni ułożyli wspólnie, a zapraszaniem miał zająć się Jaskier. Wkrótce wyszło na jaw, że trubadur listę zgubił i to zanim jeszcze zdążył ją przeczytać. Zawstydzony nie przyznał się i poszedł na łatwiznę. Zaprosił kogo tylko się dało. Oczywista Jaskier znał Geralta i yennefer na tyle dobrze, by nikogo istotnego nie pominąć. Nie byłby jednak sobą, gdyby nie wzbogacił spisu gości o przerażającą liczbę osób całkiem przypadkowych. Zjawił się zatem stary Vesemir z Kaer Morhen, wychowawca Geralta, a wraz z nim wiedźmin Eskel, z którym Geralt przyjaźnił się od lat dziecinnych. Przybył druid Myszowór w towarzystwie wyższej od niego o głowę i młodszej o jakieś 100 lat ogorzałej blondynki o imieniu Freya. Wraz z nimi zjawił się Jarl Kraczan Krajte ze Skellige w towarzystwie synów Ragnara i Lokiego. Ragnarowi, gdy jechał konno, nogi sięgały prawie do ziemi, a Loki przypominał filigranowego elfa. Nie było w tym nic dziwnego, byli braćmi przyrodnimi, synami różnych nałożnic Jarla. Zameldował się wójt Kaldemain z Blaviken z córką Anniką, dość atrakcyjną, choć potwornie nieśmiałą panną. Przybył krasnolud Jarpen Zigrin, co ciekawe sam, bez towarzyszących mu zwykle brodatych bandytów nazywanych chłopcami. Do Jarpena dołączył w drodze elf Sheridan. Osobnik o nie do końca jasnej, ale niewątpliwie wysokiej pozycji wśród starszego ludu, eskortowany przez kilku nieznanych nikomu małomównych pobratymców. Przybyła też rozwrzeszczana gromada niziołków, spośród których Geralt znał jedynie Deńty Biberwelta, farmera z Rdestowej Łąki i ze słyszenia jego gderliwą żonę Gardenię. Był w gromadzie niziołków jeden niziołek, który niziołkiem nie był. Słynny przedsiębiorca i kupiec Tellico Lungre Winkletorte z Novigradu, zmiennokształtny Doppler, występujący pod postacią niziołka i przybranym imieniem Dudu. Zjawił się baron Frexenet z Brokilonu z żoną, urodziwą driadą Braen i pięcioma córkami zwanymi Moren, Cirilla, Mona, Eithne i Kaszka. Moren wyglądała na 15 lat, a Kaszka na 5. Wszystkie były rude jak ogień, choć Frexenet miał włosy czarne, a Braen miodowo-złote. Braen była w zaawansowanej ciąży. Frexenet poważnie twierdził, że tym razem musi być syn, na co wataha jego rudych dryad patrzyła po sobie i chichotała, a Braen, uśmiechając się lekko, dodawała, że syn będzie nosił imię Melissa.
Przybył jednoręki Jarre, młody kapłan i kronikarz Zellander, wychowanek Nenneke. Jarre przybył głównie z powodu Ciri, w której się podkochiwał. Ciri, ku rozpaczy Nenneke, zdawała się całkowicie lekceważyć kalekiego młodzieńca i jego niezręczne zaloty. Listę gości nieoczekiwanych otwierał książę Aglowal z Bremeword, którego przybycie graniczyło z cudem. Bo książę i Geralt szczerze się nie cierpieli. Jeszcze dziwniejszy był fakt, że Aglowal zjawił się w towarzystwie małżonki Syreny Shinaz. Shinaz zrezygnowała niegdyś dla księcia z rybiego ogona na rzecz dwóch niebywale pięknych nóg. Ale znana była z tego, że nigdy nie oddalała się od morskiego wybrzeża, bo ląd budził w niej strach. Mało kto oczekiwał przybycia innych koronowanych głów, bo też i nikt ich nie zapraszał. Mimo tego monarchowie przysłali listy, podarki, posłów lub wszystko naraz. Musieli przy tym się zmówić, bo posłowie podróżowali w grupie, która po drodze zdążyła się zaprzyjaźnić. Rycerz Ives reprezentował króla Ethaina, Komes Suliwoj króla Węclawa, Ser Matholm króla Sigismunda, a Ser Devereaux królową Addę, byłą Strzygę. Podróż musiała być wesoła, bo Ives miał rozciętą wargę,